Siema, witam was na moim kanale Kubik dziewięć pięć, który nazwa kanału wzięła się od mojego nazwiska tak naprawdę i przezwiska w szkole. E, zapraszam was na rundkę po Częstochowie. Aktualnie jestem na urlopie w Częstochowie i na co dzień mieszkam w Holandii, ale teraz aktualnie urlopik. Jestem właśnie w Częstochowie. Zapraszam was na rundkę po mieście. Zobaczymy, czy w czwartek coś się dzieje w Częstochowie, czy miasto śpi. Aktualnie jesteśmy pod halą sportową w Częstochowie i stadionem Włókniarzy Częstochowa, na którym odbywają się mecze żużlowe, którym też osobiście jestem fanem, ale niestety prawdopodobnie nie będzie dane mi zobaczyć na żywo tego jakiegokolwiek meczu. Jedziemy aktualnie na tak zwaną Złotą Górę w Częstochowie. Zobaczymy, czy jakaś młodzież, czy jacyś motocykliści będą tam. Chociaż śmiem wątpić, że nie będzie nikogo, ponieważ to już, to już jest, jakby powiedzieć, wymarłe. Ogólnie zapytacie tak samo, skąd się wzięła chęć tak naprawdę tworzenia filmów, filmów na YouTube'a, na TikToka. Odpowiedź jest bardzo prosta. Dużo jak siedzę w Holandii, wiadomo, czasy zimowe, nawet te letnie, gdy nie miałem motocykla, a motocykl tak naprawdę mam od października dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Dużo czasu tak naprawdę siedziałem na YouTubie i z nudów oglądałem sobie inspiratora do tego, żeby nagrywać. Krzychu T V, Gajwer tak samo oficjal, to są chłopaki z okolic Częstochowy. Eee, śledzę ich już bardzo, bardzo długo, podobają mi się te treści, pokazują fajnie, bo pokazują tak naprawdę życie na motocyklu, więc jest to taka, jest to coś innego, tak? Wiadomo, można nagrywać jakieś vlogi w domu czy coś, ale niestety jednak motocykl, e, jazda, na przykład jak teraz zachód słońca piękny, to jest coś pięknego. Polecam każdemu, ja tak samo się wahałem, u mnie tata namówi na prawo jazdy i to było to coś. Nie no, jak widzimy na Złotej Górze naszej słynnej Częstochowskiej jednak coś się dzieje.
Jakaś tam młodzież jest. Coś nam się tutaj dzieje. Ale nic dla nas tak naprawdę. Tutaj mamy piękny widok z Złotej Góry na Częstochowę. Zobaczymy, co się dzieje na mieście. Standardowo, czyli aleja pierwsza, aleja druga, aleja trzecia. Kogoś spotkamy, może jacyś motocykliści będą. O, akurat proszę bardzo, jakiś się znalazł. A jednak mogliśmy zaczekać na tej Złotej Górze. Ale nie zawsze, jak to mówią, jak nie dzisiaj, to jutro. No, dzisiaj jest, pogoda nam się już troszeczkę zepsuła. Ciekawe, jak to będzie wyglądać jutro. Jutro, nie powiem, mam ochotę gdzieś pojechać, przejechać się dłużej, bo to tak naprawdę zostały moje ostatnie dni urlopu. pięć dni urlopu, pięć tygodni urlopu, pięć dni, <laughs> haha, pięć tygodni urlopu mojego zleciało. Zacząłem urlop od dziewiętnastego czerwca. Do Polski już byłem w Polsce wtedy, od samego rana. E, byłem w Polsce. No i niby sześć tygodni urlopu, a zleciało to bardzo, bardzo szybko. Wiadomo, tak samo tutaj ja mieszkam w Częstochowie, moja żona mieszka w Puławach. Jest to dystans trzystu kilometrów, więc niestety ten urlop bardzo, ale to bardzo szybko nam zleciał. Ale ogólnie mm, będę się starał wrzucać treści tak naprawdę tylko związane z motocyklami, różne zloty w Holandii. Należy tak do grupy, tak samo, w której są polscy miłośnicy po prostu motoryz-, motoryzacji, tak? Ja teraz tak samo mogę Was prosić o subskrypcję tego kanału kubik kropka dziewięć pięć. W dolnym prawym rogu oczywiście tak samo będziecie mieć ikonkę subskrypcji. Zachęcam, wiadomo, nie zawsze będą te filmy na czas, chyba że dojdę już do jakiejś konkretnej wprawy, po prostu będę sobie z wyprzedzeniem je nagrywał, bo tak samo, wiadomo, nie ma często pogody, tak? Jest ta pogoda taka, że raz jest, raz jej nie ma. Aktualnie ten tydzień jest przepiękny. Dzisiaj mamy czwartek. Jest naprawdę dzisiaj bardzo fajnie. Wczoraj było również bardzo fajnie, ale od jutra już zapowiadają nam burzę. Tak samo sobota, niedziela, poniedziałek, wtorek, środa. W środę już to mnie jak naj, tak naprawdę jeszcze najmniej obchodzi, bo już mnie tutaj nie będzie. W środę rano już wyjeżdżam do Holandii z powrotem, niestety. Są obowiązki, jest praca, trzeba wrócić.
Teraz po prostu mogę się cieszyć tym, że mam urlop jeszcze kilka te dni, korzystać z życia, czyli tak jak widzicie właśnie motocykl, vlog aktualnie się prowadzi. Nawet w miarę bardzo ładne mamy tutaj niebo. Może to sygnalizować to, że po prostu jednak będzie ciepło jutro. Nie powiem, że fajnie by było. Oczywiście Częstochowa, za chwilkę wjedziemy w Plac Daszyńskiego. Zobaczymy, czy młodzieży dużo będzie, bo ostatnimi czasy, gdy przyjeżdżam na urlop, zazwyczaj jestem w takim okresie właśnie wakacyjnym. Czerwiec, lipiec, gdzie tej młodzieży powinno być najwięcej. Za moich czasów, jak chodziłem do szkoły, a było to dziesięć lat temu, było tej młodzieży bardzo dużo na mieście. Czy to jakieś imprezy? Przed nami okazała się Jasna Góra, symbol Częstochowy. Wjeżdżamy w pierwszą aleję. Jakąś młodzież widzimy, motocyklistów brak. Jest, ogólnie jest, po prostu jest czwartek, tak samo możemy się nie nastawiać na to, że tych ludzi będzie dużo. Ale według mnie pogoda jest bardzo fajna, więc wydaje mi się, że motocyklistów jakiś powinniśmy sobie spotkać. Nie no, co by nie mówić, jak na czwartek, godzinę mamy dwudziestą dwadzieścia. Troszkę tej młodzieży jest, ale mimo to wydaje mi się, że tej młodzieży jest dużo mniej jak za moich czasów, gdy chodziłem do szkoły i gdy miałem wakacje. Wiadomo, za... ja aktualnie mam trzydzieści lat, w tym roku skończę w październiku. Tutaj ogólnie za chwilkę po lewej stronie ukaże nam się piekarnik tak zwany. Są to najlepsze zapiekanki według mnie w Częstochowie. Polecam serdecznie, jeśli ktoś będzie przejazdem w Częstochowie, zajrzeć sobie na drugą aleję obok Placu Biegańskiego. Piekarnik mieści się centralnie przy salonie Orange. Naprawdę osobiście polecam. Bardzo dobre jedzonko. No i w tym momencie, tak jak widzicie, zbliżamy się do Placu Biegańskiego.
Częstochowa ogólnie na pierwszy rzut oka wydaje się być dużym miastem, a tak naprawdę jest mała, prawda? Wiadomo, przynależą tam jakieś inne dzielnice do Częstochowy, ale najbardziej takie sławne to są aleje tutaj, tak? I Raków, o, bardzo fajny Mercedesik przed nami, A M G. Zobaczymy, gdzie pod dawnym, e, czy jeszcze istnieje w ogóle klub tak zwany jaki Don Quixote, który za moich czasów no, istniał i miał bardzo, ale to bardzo udany czas. Tutaj oczywiście bardzo fajny pomysł na zrobienie restauracji po prostu na środku Placu Biegańskiego. I wjeżdżamy w tą najgorszą część alei, czyli aleja numer trzy, która jest ułożona kostką. Jest dla mnie to bardzo mało przyjemne jeżdżenie po takiej kostce na motocyklu. W aucie z tym nie mam problemu, ale na motocyklu niestety ten problem nam jest. Jak widzimy, trochę tej młodzieży jest. Ja jadę za jakimś przypadkowym motocyklistą, który, tak jak chyba i ja, pojechał po prostu się przejechać. Ja ogólnie dzisiejszym, tym pierwszym filmem sprawdzam sobie ustawienia w kamerze, ustawienia w mikrofonie, czy jest to dobrze słychać, czy jest to źle słychać. Wcześniej zrobiłem tak samo shorta na moim kanale, dodałem za dnia, gdy było słońce, chciałem zobaczyć, czy na pewno jest ok. I według mnie, no, były drobne niedoskonałości, dlatego troszeczkę to poprawiłem. Chciałem teraz zobaczyć, gdy tego słońca nie będzie, jak obraz będzie wyglądał, jak dźwięk się będzie nagrywał. Więc yy, to jest tak naprawdę mój pierwszy film, który robię osobiście sam, który będę dodawał. Więc yy, też jakoś na to tak nie patrzę pod tym względem, bo każdy się uczy, tak? Nikt, yy, nikt nie, po prostu się nie urodził, żeby wszystko umiał, tak? Więc wydaje mi się, że oczywiście, jeśli możecie, to piszcie komentarze, czy taki format e, filmu wam się podoba. Wiadomo, to jest pierwszy film, póki co jest on prowadzony w takim trybie jak teraz, ale później już wiadomo, będzie troszeczkę już nabiorę wprawy, tak samo zawsze mogę podpytać innych twórców.
I będzie to troszeczkę tak samo inaczej ogrywane. Dzisiaj niestety jeszcze taka zbytnia, zbytnio jazda bez celu. No bo nie ma żadnego zlotu, nie ma tak samo zbytnio gdzie jechać. Niestety jest godzina dwudziesta trzydzieści, gdzieś wybranie się gdzieś dalej, no jest to troszkę problematyczne. Więc z racji tego też, że mam niestety, ale ciemną szybę, mam blendę, ale mam również ciemną szybę, więc, więc no jest to troszeczkę już, już o tej godzinie już jest problematyczne jeżdżenie w tej szybie. A niestety szyba przezroczysta została w Holandii. Tak jak widzicie właśnie teraz objechaliśmy sobie e, aleję. Teraz znowu już będziemy się kierować w centrum, tylko a zaś w drugą stronę. Przejedziemy sobie obok sądów, które za chwilę będą widoczne po naszej prawej stronie. Dzisiaj muszę osobiście powiedzieć, że jest, w tym momencie mamy dwadzieścia osiem stopni w Częstochowie, godzina dwudziesta trzydzieści jest. No i ja jestem w spodniach Shimy, plus mam do tego założone termo, plus mam założoną zwykłą koszulkę, ee, z krótkim rękawkiem i kurtkę tekstylną bez podpinki i jest mi ciepło. Teraz musimy uważać, bo niestety, ale my nie mamy pierwszeństwa. O, również ja narzekam, że jestem ubrany, tylko wiadomo, ochraniacze według mnie na motocyklu to są podstawa. Tak samo jak i dobry kask, dobre rękawice, ochraniacze barków, pleców, plus łokci, a tutaj pan przed nami, ten oto. No, jak widzicie, e, zwykłe chyba spodnie, koszulka krótka, bez rękawic. No, dzisiaj jest bardzo fajny dzień, bo nie padało, ale jak popada, to ta kostka tutaj, ona potrafi być naprawdę bardzo śliska. Nawet jeśli przejdzie burza, załóżmy, i będziemy chcieli pojeździć tak za godzinę, to ta kostka potrafi być bardzo śliska. Więc ja życzę ogólnie powodzenia temu panu, jeśli dojdzie do jakiegokolwiek upadku.
Dziś wydaje mi się, że to będzie na tyle. Na następny, na następny vlog postaram się pokazać już Wam, może się uda, w następny weekend będę starał się dodawać te filmy tak przynajmniej raz w tygodniu, sobota bądź niedziela. Dzisiaj jest tylko wyjątek, po prostu jest to vlog testowy, vlog numer jeden na moim kanale. Postaram się po prostu w następnym tygodniu pojechać e, w bardzo ładne miejsce w Amsterdamie. Mam bardzo blisko, mam czterdzieści pięć kilometrów do Amsterdamu, jak jestem w Holandii i mieszkam. Jeśli będzie tylko i wyłącznie pogoda, bo ta <laughs> pogoda w Holandii to jest e, jeden wielki dramat, naprawdę, to jest jeden wielki dramat. Jeśli będzie pogoda w sobotę bądź w niedzielę, postaram się pojechać do Amsterdamu w jedno malownicze, bardzo fajne miejsce, w którym jest kręcone bardzo dużo klipów muzycznych, jak i również filmów. A miejsce je mieści się obok portu. Okej, w takim razie ja już się z wami pożegnam. Oczekujcie następnego filmu. Mam nadzieję, że do zobaczenia.